Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Stoimy przy pilarce, która ma więcej lat niż większość z moich oglądających, dlatego że ona jest zrobiona na początku lat siedemdziesiątych. Bardzo solidna, mocna konstrukcja, żeliwny blat. Ona była robiona jako tak zwana kontraktorska, czyli taka e, lekka jak na tamte <laughs> czasy, chociaż jest cholernie ciężka, żeby ją na robotę brać i żeby ją tam używać na robotach. I dlatego jest zrobione tak, że silnik w ciągu kilku, tam w zasadzie dwóch, trzech sekund można odłączyć od tej maszyny. Pokażę Wam, jak wezmę kamerę w rękę, jak. I używamy ją tylko i wyłącznie do jednej operacji. Tą operacją jest nacinanie we wszystkich boczkach i wieńcach górnych i dolnych kanałku pod plecy. W innych odcinkach pokazywałem Wam, jak robię szafki, że robimy plecy dziewiętnaście milimetrów i dlaczego. O tym mówiłem. Także to jest właśnie ta maszyna. Żeby nie przestawiało się nam nigdy to, to po prostu mamy prześrubowane na, do prowadnicy, prowadnicę do prowadnicy prowadnicy, do tej rury, śrubę nagwintowaną i wkręcono, żeby tego żaden, żeby nikt tego nie mógł nawet przypadkowo przesunąć, dlatego że to powoduje, że mamy przez cały czas nacięte we wszystkich elementach tak samo. I to nieważne, czy to było robione pięć lat temu, czy to robione jest teraz, czy wczoraj było robione, zawsze jest w tym samym miejscu, dlatego że można powiedzieć, że jest to robione z jednego zamocowania. Ci, co robią na maszynobrabiarkach, zwłaszcza do metalu, tak jak tokarze, to wiedzą, że jeżeli coś się robi z jednego zamocowania, to jest to o niebo dokładniejsze niż robi to się z dwóch albo z trzech zamocowań. Dlatego my robimy wszystko właśnie z jednego zamocowania. Na dole pokażę Wam, mamy takie dystanse, bo to jest do szafek dolnych, do szafek innych takich płytszych do łazienek jest inny dystans, jest około dwa i pół cala, one są płytsze i potem do górnych szafek mamy standardowo dwanaście cali i nie ma, że boli, zawsze jest tak samo i dlatego mówię, no prowizorki są najtrwalsze. Żeby to się nam nie bujało jeszcze, to tu mam taką, taką szczotkę, job twoją mać, ona jest chyba trzycalowa, to jest dziewięć centymetrów pewnie, zrobiona z klonu szczotka, przymocowana do tego żeliwnego blatu na stałe, znaczy no na stałe. Można to zdjąć i trzeba to zdjąć, jak się wymienia e, tarcze, które, czy frezy, które tu tną to ten kanałek, ale tak to po prostu nikt tego nie rusza, tylko po prostu włącza i, i jedzie z towarem. Drugą taką starą pilarkę pokazywałem Wam przy okazji nagrywania filmie, filmu o e, Boschu. Zamieszczę odcinek, który to był. I na tamtej na, e, też nie przestawiamy, ever, never. I ona jest do nacinania drugiej części, tamta jest do nacinania pleców, a ta jest do nacinania boczków i wszystkich wieńcy dolnych i górnych. Wezmę kamerę w ręki, to pokażę Wam właśnie tu, jak to jest zrobione i potem pokażę Wam tamtą maszynę. Prowizorki są najtrwalsze i to jest prawda. Tu mamy taką pilarkę stołową. E, ona jest lata siedemdziesiąte, koniec siedemdziesiątych. Bardzo dobry, żeliwny blat, ciężka. I co jest w niej takiego ciekawego? To, że zmienić mogę pasek w ciągu pięciu sekund. Tu jest zasłonięte teraz taśmą malarską, gdzie pasek chodzi po prostu, żeby wyciąg działał. Bo wyciąg mamy podłączony, bo fabrycznie ona wtedy nikt nie myślał o wyciągach i ona nie miała wyciągu. Ciekawostką jest to też, że cały ten silnik wisi tylko na tych dwóch bolcach, że po prostu to jest je, po prostu, żeby zdjąć ten silnik, to bierze się po prostu tylko to podnosi i wyciąga i tu jest wtyczka zasilająca i cały silnik się zdejmuje. Dlatego, że ta piła, czy tam ta pilarka była robiona jako e, na roboty do wożenia, żeby było lżej po prostu to przewieźć. My ją kupiliśmy za kilka butelek piwa, czyli po prostu można powiedzieć, że za darmo. Ten silnik jest warty dziesięć razy więcej niż te piwo. E, Robimy tylko jedną operację na tym. Nacinamy kanałki pod plecy. Żeby nie używać okularów, tu jest podniesiona pleksa taka gruba, dwanaście milimetrów i przez nią widać, zresztą to nie potrzeba, żeby było widać, dlatego że e, jest tak zrobione, że tu jest ta szczotka, czy ten grzebień podniesiony, że to luźno jest i potem ta pleksa ma podkładki pod spodem, że jest podniesiona i że tu to jest luźno i nie, jak to się mówi, nie zawadza. Ponieważ to jest wyczyszczone wszystko na weekend, jest pozamiatane wszędzie pięknie na warsztacie, także mogę to po prostu nakręcić, bo nieraz ta pleksa jest zabrudzona i po prostu no widać, co tam się dzieje, ale to chodzi o to tylko, żeby nie rzucało na twarz i na oczy, a nie musimy tam patrzeć. Tu jest ciekawa rzecz. Mamy tu do not move ever. Co to znaczy? Nigdy pod żadnym pozorem tego nie ruszać. I żeby żaden idiota tego nie przesunął, to jest dodatkowa w prowadnicy, tu wprowadzona śruba nagwintowana na wylot do belki z przodu i z tyłu i tego się nie da poruszyć. Jak my to przestawiamy? W ogóle tego nie przestawiamy, tak jak piszę, żeby tego nie przestawiać. Mamy standardowo trzy, cztery głębokości szafek, dlatego tak może, tak może będzie widać. Od tej prowadnicy do, do tej szczotki jest ustawione na stałe na szafki dolne, na kanałek szafki dolnej. I to jest dwadzieścia trzy i pół cala. Jeżeli chcemy, żeby było mniej, tu mam taką półkę. Jedną ręką postaram się to wziąć, wziąć, tak chciałem zrobić po polsku. Dokładamy to do tego. Tu ściskiem łapię się za ten otwór i, i to jest wtedy na szafki o głębokości dwadzieścia jeden cali. Kolejne szafki są, kolejne będzie na szafki dwadzieścia, nie dwadzieścia, tylko na szafki czternaście i na szafki dwanaście, czyli na głębokość dwanaście cali górne szafki. I co mamy zrobione? Zamiast tego mamy takie korytko. Ja wezmę dwie ręce i pokażę wam.
I to jest, jak widzicie, na czternaście cali. A tu jest drugie. Po prostu płyta, płyta, dystans. To wszystko jest zrobione na, żeby tu nie było, nie kolidowało, to jest na albo na lamelo, albo na domino, nie pamiętam. I to do, dosuwa się tu do tej oryginalnej prowadnicy. Łapie zaciskiem. Nie będę teraz jedną ręką kombinował. I to jest, piszę, czy tam jest napisane, że to jest na górne szafki i na dwanaście cali tylko. Co to nam daje? To nam daje, że za każdym razem jest zrobione tak samo. Ten kanałek jest w tym samym miejscu i nieważne, czy dorabiamy szafki do istniejących, które zrobiliśmy rok temu, czy trzy lata temu, pięć lat temu, czy teraz, to one będą pasować. Niektóre szafki robi się na konfirmaty i z różnych względów wtedy można, bo ktoś tam wymienia i możemy te szafki zabrać i zamiast je wyrzucać, to pewne elementy niewidoczne, które są w tym samym kolorze, możemy użyć do innych szafek, bo wiemy, że wtedy ten element, który był zrobiony kilka lat temu i ten co teraz, on nam będzie to razem ze sobą kompatybilne i będzie pracować. Się przestawił, pewnie mi głowy obcięło na filmie, ale trudno. Nie ja jestem obiektem głównym tych, tych filmów. E, ok, idziemy do tej maszyny. Tu jest to, ta, jak było o, o Boschu film, to pokazywałem wam tą maszynę. Ona jest też lata siedemdziesiąte. E, ona ma częściowo blat żeliwny, tu ma tak zwany extension robiony już z blachy tłoczonej giętej. Tu jest pleksa, żeby nie trzeba było okularów zakładać, bo to zawsze wkurza. Także jest. No i pod spodem jest tak zwane dejdo, czy tam dajdo. Dwie szczotki, też silnik na zewnątrz. To był standard w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Na pewno jeszcze do połowy lat osiemdziesiątych, dlatego że mój znajomy ma pilarkę z osiemdziesiątego siódmego i jeszcze ma taką konstrukcję. Eee, Także mówię, prowizorki są najtrwalsze i ta, nie pamiętam ile, ale też kilka piw kosztowała mnie ta maszyna. Także silnik, <laughs> silnik w tej chwili do niej, jakbym musiał dokupić, to kosztowałby mnie, nie wiem, no dziesięć razy więcej niż, ta, niż za tą maszynę dałem. I też ona jest ustawiona na stałe i tu na tej maszynie tniemy właśnie, nacinamy plecy. Zamieszczę zdjęcie, jak one są zamocowane, ale to było w którymś odcinku. Także tak to wygląda. Także jak widzicie, prowizorki są najtrwalsze i w nawet tu w Ameryce, w nawet najbardziej nowoczesnych zakładach ludzie mają też po kątach takie stare maszyny, które są używane tylko do jednej operacji, żeby tego nie przestawiać. Bo wiadomo, że te stare obrabiarki, jeżeli je się ciągle przestawia, to często prowadnice czy zaciski są wypracowane i że to nie, nie zapewnia powtarzalności. Natomiast jeżeli to się ześrubuje na amen, na jednym wymiarze, to nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że to się nie przestawia i wtedy to jest zawsze dobrze dokładne. Dlaczego robię ten odcinek? Dlatego, że ktoś do mnie pisał, że za każdym razem stara się jak najbardziej ustawić na formatówce ten sam wymiar, żeby trzymać standard na jakąś tam operację i że zawsze wychodzi mu trochę inaczej. Oczywiście, że wyjdzie to trochę inaczej, dlatego że może być inna metrówka i człowiek jest tylko człowiekiem i jak ustawia się to na wzrok, na oko, to nie jest C N C i zawsze to może być trochę inaczej, pomimo tego, że teoretycznie powinno być tak samo. I powtórzę jeszcze raz, najbardziej to wiedzą ci, co toczą, ale nie w drewnie, tylko w metalu, że pomimo, że obrabiarka jest dokładna, jak zrobi coś się z jednego zamocowania, to jest w ogóle innej klasy dokładność, niż jak się zrobi to z dwóch zamocowań. Jak się podobało, oczywiście standardowo dajcie lajka, miłego dnia i niech moc będzie z Wami.